Jak łowimy na gumę? Na gumę jest kilka technik i zademonstruję kilka z nich, które ja stosuję. Bierzemy jakąś gumkę, znajdujemy miejsce, rzucamy. Tutaj jest łączka, jest dosyć płytko, więc za długo nie czekam. I zwijam sobie. Możemy sobie zwijać klasycznie, czyli z jakimś tam oporkiem lekkim czujemy i zwijamy. Ale też tak, możemy podciągać, zwalniać. O, jest, jest. Jest jakiś szczupaczek. Widzicie, chciałem wam zademonstrować, jak się łowi, no i się udało coś tutaj przyhaczyć. Tylko żeby się udało wyciągnąć, bo czuć, że może 50 parę, 60 może.